Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapoczątkujemy sobie serię e, talii e, tanich w stworzeniu, jeśli chodzi o skrawki kart oraz prostych w rozgrywce. Takie talie będą głównie przeznaczone dla graczy słabszych e, bądź rozpoczynających swoją rozgrywkę z gwintem, swoją przygodę, ponieważ raz będą właśnie proste, łatwe w opanowaniu, po prostu nie będą, nie są zbyt skomplikowane. Dwa, są złożone z kart w miarę tanich, nie ma tylko żadnej karty legendarnej. No poza Geraltem, ale on jest w zestawie startowym. Właśnie będą korzystały z też kart z zestawu startowego, podstawowego, abyście nie musieli wydawać zbyt dużej ilości skrawków kart. Oraz jeśli będą karty jakieś tworzone, używane spoza zestawu podstawowego, będą to karty jak najbardziej uniwersalne. Na przykład Barnaba. Karta Scoia'tael, jedna z najbardziej, myślę, uniwersalnych, bardzo dobra, może wykręcać fajne punkty, solidne, maksymalnie dwanaście, ale zwykle może być to około dziesięć, jeśli przeciwnik zniszczy nam jako, jakąś kategorię podstawową. Inną fajną kartą oczywiście jest na przykład Milian, Pawko, ale to są karty zestawu podstawowego, ich nie musicie tworzyć i warto takie karty używać, bo są też bardzo dobre. Co prawda, Pawko musimy uważać, jak go gramy, ponieważ w naszej talii mamy kilka kart neutralnych, jest to Geralt z Rivii czy Franciszek Bedlam, czyli stary król żebraków. Ponadto gramy w talii troszkę, właśnie troszeczkę, małą ociupinkę silników, na przykład Hawekarskiego Przemytnika, Odyńca, obrońcy Mahakamu, elfiego obrońcy, Diady Tunki i Xaviera Morana, czyli kartę, która z pozoru nie jest zbyt dobra, ale w połączeniu z witalnością ma naprawdę fajne punkty, no i kosztuje dwieście skrawków, więc uznałem, że pod taki Engine Overlord, Overlord, Overload można go tutaj wrzucić. Ponadto gramy jeden Manticore jako kontrę na krasnoludzkich najemników z podwójnej Nowigradzkiej Sprawiedliwości. Tak, wiem, można grać Toksynę albo Pająka, które de facto ma taki sam efekt, bo też może na, w przypadku najemników zadaje też dziewięć obrażeń. Natomiast jeden Manticore ma taką przewagę, że jeśli nasz przeciwnik rozdysponuje tych najemników do dwóch rzędów, to o, tak czy siak możemy jeden Manticore zabić trzech, a toksyną już tylko dwóch, prawda? A, a każdy kolejny żyjący najemnik to naprawdę jest dla silników przekleństwo. No dobra, to tyle byłoby z omówienia i przejdziemy sobie do rozgrywki. Myślę, że jednak nie rankingowej, bo bądź co bądź ta jest całkiem niezła, myślę, z tym, że o, sobie zmienię, bo zapomniałem, choć tu i tak. A, tu sobie możemy wziąć na przykład dane, lep-, dane tą lepszą.
I tego. No. E, bo talia jest całkiem fajna, teraz w ogóle silniki są w mecie, co, co by nie mówić. E, natomiast mm, jednak są talie lepsze, prawda? I po prostu nie ukrywajmy, w porównaniu z niektórymi metowymi taliami, talia po prostu nie ma szans.
Duma to wszystko, co nam pozostało.
A, czyli bug z niezmieniającymi się re-, rewersami i tak dalej, dalej jest w, powiedziałbym, grze. Mm, tak. Wymienię jedną triadę piastunkę, dostaliśmy Xaviera. Mm. Okej, jest całkiem nieźle. Zacznijmy sobie od piastunki, ponieważ to taki silnik e, bezpieczny, bym powiedział, i nie jakiś najważniejszy, więc jak przeciwnik go zabije teraz załóżmy Anseisem, no to mm, nie będzie jakoś uber źle, tak to powiem. Ponadto mm, fajnie nam rozpędzi mm, Xaviera. No właśnie. E, wyrzucił już jednego przeremovala nasz przeciwnik. Myślę, że w tym wypadku mogę sobie wyrzucić Franciszka,
Kogo ja widzę?
aby mieć właśnie mniejszą ilość kart neutralnych na następnej rundy potencjalnego Pawka, prawda? Xavier jest już trudniejszy do wybicia dzięki temu. No i przeciwnik zmarnował Alzura na, co by nie mówić, jakby niezbyt mocny silnik, dzięki czemu te nasze silniki mocniejsze w późniejszym etapie gry e, będą miały łatwiejszą sytuację do przeżycia. Okej, w tym samym ja sobie zużyję troskę Driad. Wracamy do poprzedniego stanu. Mm. Na razie jeszcze nie wyrzucę przewagi taktycznej, może nasz przeciwnik będzie chciał wyrzucić jeszcze jedną kartę. Okej, Kondotier. Mm. Hmm, zastanawiam się, czy cisnąć tą rundę do końca. Wiecie co? Zrobimy tak.
Woda było lepiej.
Jak go nie wybiję, to będzie naprawdę całkiem niezła sytuacja, bo będziemy mieli witalność na cztery tury za pomocą Idy. Dzięki czemu ten Xavier będzie przez cztery tury robił łączną ilość punktów dwanaście, a w każdej turze trzy. Więc stosunkowo będzie to mocny silnik, prawda? trzy punkty co turę, no to jednak całkiem niezła ilość. O, Anseis? Nie. Geralt poleciał, no spoko. O, fajnie, że teraz
Nienawidzę potań.
A ty właśnie, królewska inspiracja to była, a gościu nie użył jej ani razu. Okej.
Nadchodzi czas białego zimna i białego światła.
Fajnie właśnie, że gościu wrócił już teraz tego Geralta, no bo nie ukrywajmy, w późniejszym etapie gry mógłby być dla nas e, bardzo nieprzyjemny. <coughs> Ponadto niedługo bym kończył, ponieważ jeśli wrzucę jeszcze jedną kartę, to w następnych rundach powoli mój, um, mój dowódca będzie robił mniejsze punkty. No liczyłem, że troszkę tego nie wyrobi gościu, albo będzie musiał wrzucić jeszcze jedną kartę, e, ale jednak mu się udało. Musiałbym po prostu e, dorzucić jeszcze inne karcioszki. E, dobra. Mm, myślę, że to jest całkiem ok młoda. Bo uruchomić harmonia tak z dwa razy, trzy. Więc całkiem ok. O, hmm. Myślę, że mi jednak chów. I elfi tancerz ostrzy, no dobra. Nasz przeciwnik pewnie teraz pasuje. Na karcie straty myślę, że nie będzie nas chciał bleedować. No właśnie. My wrzucimy sobie tego e, tancerza ostrzy. Wstajemy przemytnika, co jest całkiem dobrą rzeczą. O, obrońca myślę, że w obecnym etapie Hufmakamski niezbyt przydatny. Jesteśmy zatruty miód, co jest całkiem fajne. Niestety dobieramy zatruty miód w tej rundzie trzeciej, przez co chwila zrobi, e, pobudzenie zrobi o jeden punkt mniej, prawda? Robi tylko dziewięć. Co prawda to dziewięć punktów pozwoli e, naszym silnikom przetrwać dłużej. Zanim się zagapię, wyrzucę już te karcioszki. W sumie możemy zacząć od młodej driady. Z tego samego powodu, dlaczego, z którego zaczęliśmy pierwszą rundę od młodej driady piastunki, ponieważ e, jest to silnik, myślę, że najgorszy, jaki mam na ręce aktualnie. I e, następny poleci prawdopodobnie drzewiec odyniec. Aha, jazdę sobie wkracasujesz, no spoko.
Dziwne, że teraz. Mm, tak jak powiedziałem, tak zrobię. Następna będzie, następny będzie obrońca Mahakamu, myślę. Kolejny obrońca i hawekarski przemytnik. Albo pierw hawekarski przemytnik, jednak on zrobi punkty, robi punkty na ręce, które są, myślę, że troszkę ważniejsze i lepsze, aniżeli punkty na stole, bo trudniej jest kontrolować, prawda? Tak to powiem, że no trudniej jest kontrolować, no po prostu są bezpieczniejsze.
Przeznaczenia nie da się oszukać.
No spoko.
To jak? Robimy interesik?
Bernaba. Hmm. Mam ile elfów? Mam jednego elfa i do niego muszę szczerze mówiąc dbać, bo po prostu, co by nie mówić, e, gdy mi go wybije przeciwnik, to będę miał minus e, kilka punktów. Wagenburg już teraz, ok. Znaczy nie już, po prostu teraz poleciał. No spoko. O, to dla mnie, z mojej strony poleci sobie właśnie obrońca Mahakamu.
No i znów mi.
No spoczko. O, potem poleci Sirsa, aby zrobić jak największe punkty, prawda? Bo już mam wszystkie silniki rozstawione prawie, że. Poleci sobie Sirsa. Ona mm, zabije Adalię. Będę miał kolejną harmonię y, z elfów. Wzmacniam sobie elfa, aby on na pewno przetrwał. Bo jak jest, jak powiedziałem, dość ważny. Przez to, że mamy y, tylko y, jednego. Następna już leci właśnie y, wcześniej wspomniana Driada Piastunka. No dobra.
Najlepsze są pióra przepiórki.
Okej. O, teraz Milian.
Chodźcie za mną, tędy.
Kasuję mu tego.
O, ja wiem, co to będzie. Tu chyba będzie jakiś trollololo. Mhm. No dobra. Zostawimy sobie zatruty miód na stole. Choć Trollolo chyba ma zapał, prawda? Jeśli to jest Trollolo i ja wiem, jeśli dobrze pamiętam, jak działa Trollolo, to będzie miał sześć, trzydzieści sześć, nie. No zobaczymy.
Myślę, że to ci się spodoba.
O, i zniszczę ci tego. Zobaczymy. Możliwe, że właśnie tam jest Trollolo na finishera za około trzydzieści pięć punktów, jeśli dobrze pamiętam, jak działa Trollolo. A jeżeli nie, on się wzmacniał połowę, to troszkę mniej, prawda? Ale nie. Irys w ogóle. Aha, no spoko.
Jestem smutny.
W każdym razie to było tyle z tego odcinka. Myślę, że kolejny odcinek z tej serii e, ukaże się w, za kilka dni. E, będzie to e, frakcja e, Nilfgaardu. Myślę, że e, w późniejszym etapie spróbujemy po prostu rozszerzać te odcinki. Oko, po prostu przerobimy kolejne kółko. E, o, nie to. Kolejne kółko z tym, że na innych dowódcach, prawda? Bo myślę, że Filavandrel, jako że jestem jednym z podstawowych dowódców, e, był dobrym wyborem na początek. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!